A kto tu do mnie przyszedł? Okej, tam pomachaj. Nie, nie będziemy się patrzeć na widzów. Nie. Olał was. Hello ladies and gentlemen, witam was w następnym filmiku, a dzisiaj mam dla was haul. Nie taki haul z ciuchami, tylko taki haul, jaki chcieliście, czyli z Hobbycraftu. No dobra, nie tylko, jeszcze z Tigera i z Funciaka i z eBaya. No ogólnie haul z rzeczy do kartek, tak bym to <laughs> nazwała, scrapbookingu, czy... No. Okej. <laughs> Przejdźmy do filmiku. A nie! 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 <laughs> Jeszcze coś! <laughs> Bo mm, zaczyna się zdania od bo, Ania. Przepraszam. No bo... <laughs> O, ale mi głupio dzisiaj. Głupio mi dzisiaj, ponieważ dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego drugiego maja. Tak, i dzisiaj był mój pierwszy dzień w pracy, w nowej pracy, yy, z której się bardzo cieszę. Okazało się, że będzie praca w ogóle o wiele mniej stresująca. Ale co jest najfajniejsze to, że nie rozwalili moich godzin na cały tydzień i soboty i kurna nie wiadomo co, co miałam w poprzedniej pracy niestety. Tylko mam fajne cztery długie dni. I dzięki temu mam jeden dzień wolny w tygodniu i to jest dobra wiadomość dla Was, ponieważ będą normalnie filmiki co tydzień. Mam naprawdę śmieszny humor dzisiaj. Jestem bardzo szczęśliwa, <laughs> ale mi się śmiać chce, no. Gdy siedzi się śmiać ze sobą. <laughs> Dobra, już. No. Eee, no nasz Grzesiu tam się popatrzył, tak what the fuck, mama. <laughs> A, filmiki nie będą w sobotę jak były, tylko będą w środę jak teraz są. W sumie. Tak, ponieważ to dlatego, to, a nieważne, po prostu w środę, tak, o siedemnastej polskiego czasu. Tak. Jak ktoś chce kartkę dla widza, to proszę, zerknijcie do opisu. Tak, proszę, zerknijcie do opisu. Tam jest instrukcja. Nie wymyślajcie sobie instrukcji, tylko czytajcie ją. Okej, a my przechodzimy do haulu. <laughs> No pewnie najbardziej interesującą rzeczą z całego haulu jest ta maszyna, jest to die cutting machine. Po polsku jest to chyba ploter. No ale <laughs> ogólnie takiej maszyny nie znajdziecie chyba w Polsce. Ja to kupiłam w Hobbycrafcie. Jest to z firmy Sizzix, jest to, jest to jedna z najlepszych firm, jeżeli chodzi o takie maszyny. Jest najbardziej popularna i polecana. Czy najlepsza, no to nie wiem. Nie mam porównania do innych, ale jestem bardziej z niej zadowolona. Co taka maszyna ma? Pierwsze, to jest bardzo ciężka. Jest ciężka, ponieważ musi być ciężka. I ma tak, grubą podkładkę, która zawsze musi tu być.
Bo to chodzi ogólnie o wysokość. Jak bardzo ma być to wycięte, ponieważ na przykład tu macie dwie takie wkładki. Zielona jest grubsza i tej używasz, jak chcesz coś wyciąć. Różowo, malinowo coś. Jest cieńsza i to używasz do takich embossing folder. Oczywiście nie mam pojęcia, jak to się nazywa po polsku. To jest taki embossing folder, który jakby uwypukla, że nie przecina, ale jakby <laughs> się zaklinowałam, <laughs> ale tak wypukla, no. <laughs> Pokażę Wam na przykładzie. I jeszcze są takie dwie ochronne sztabki plastiku. Wiesz, to naprawdę najprostsze, tylko przykład, żeby Wam pokazać. <laughs> Obracamy tak. Można to przykleić za pomocą taśmy, na przykład będziecie wtedy mieć pewność, że to Wam zostanie tam, <laughs> gdzie chcecie. Nie musicie oczywiście, ale wtedy jest większe ryzyko, że Wam się to przesunie. Przynajmniej jedną taśmą. Grubas, zielona, jeden plastik, to do środka, drugi plastik. Na początku ta maszyna strasznie skrzeczy, więc nie bójcie się. <laughs> Nic się nie dzieje, nic się tam nie łamie. No, teraz już tak delikatnie tylko skrzeczy. A na początku muszę się przyznać, że naprawdę się bałam, że robię coś źle. Ki, ściągamy. No, właśnie dlatego często lepiej unikać taśmy albo kupić jakąś delikatniejszą. Mamy kwiatuszka. Gotowy. A teraz jak użyć taki embossing folder? Otwieramy folder. Wsadzamy kartkę do środka. Zamykamy. Teraz zamiast zielonej używamy cieńszej malinowej. Plastik, folder, plastik. To idzie o wiele delikatniej. Wow! <laughs> Myślę, że jest to widoczne. Widzicie, to jest takie śliczne wybrzuszenie. Więc to jest idealne na tło kartki. I taka maszyna kosztowała mnie dziewięćdziesiąt funtów. I oczywiście ktoś może powiedzieć, że to jest bardzo dużo na takie coś niepotrzebne, po co ci to? Słyszałam dużo różnych em, negatywnych opinii na temat mojego hobby, ale właśnie to jest moje hobby. Tak samo jakby ten człowiek, który się czepiał moje hobby, jakby się czepiał fotografa, że wydaje pięć tysięcy na aparat. To jest dokładnie to samo. To nie musi być komuś potrzebne, tylko ma cieszyć, tak? A to na co ja wydaję moje pieniądze, no to A ja Wam pokażę, jakie mam fajne wykrojniki. Kupiłam taki cały zestaw, są to kwadraty. Jakby ktokolwiek był zainteresowany, żeby kupować takie różne wykrojniki, to bardzo polecam eBaya, chiński rynek. A ja za to chyba zapłaciłam, co może pięć funtów? A normalnie to kupisz w sklepie za piętnaście. Więc myślę, że tu jest wielka różnica. Taki zestaw kwiatów mnie chyba tam kosztował trzy funty. Widzieliście ten zestaw przy kartce z sową? Tutaj ma jeszcze dodatkowo liście, tutaj środek osobno. Ogólnie fajnie można je łączyć. Albo i nie. Tu mam następny zestaw prostokątów. Nadaje się dobrze do banerów. W tej firmie akurat zawsze ci e, dają z takim magnesem. Właśnie, żeby dobrze się trzymało. Ale w sumie mi ten magnes nie jest potrzebny, bo ja sobie to trzymam w takich opakowaniach. A ten magnes bardzo fajnie można wykorzystać, można z niego coś wyciąć i jest super magnes na lodówkę. Mam nawet jeden. Ciocia Ania zawsze wszystko wykorzysta. I tutaj <laughs> wykorzystałam właśnie ten materiał. Nie wywaliłam go i jest to super, po prostu wrzucasz na lodówkę i masz śliczny magnes. Następny zestaw to są serduszka i też mają ten szew. Ogólnie taki szew jest bardzo popularny, jeżeli chodzi o takie wykrojniki. Bardzo często go widzę, bo daje takiego uroku. Jest to szczegół, ale naprawdę daje dużo. No, oczywiście największym fanem jestem tego malutkiego serduszka, ponieważ jest on tak fajnie wypukły. Następny wzór to jest taki okrągły wzór, jakby taka serwetka. Tutaj totalnie podstawowy zestaw, normalnie alfabet. Yy, każda literka z alfabetu. Oczywiście bez polskich znaków. Tu mam zestaw trzech motylków. Mogliście zobaczyć te motylki, jak robiłam kartkę na Dzień Mamy. I ja je mam prawie za darmo jakby, ponieważ był to dodatek do gazety i w Anglii jest bardzo dużo ga- gazet, jeżeli chodzi o robienie kartek, o w ogóle hobby. Następny zestaw, który kupiłam, on chyba był właśnie za dziesięć funtów, ponieważ go kupiłam w sklepie zamiast na internecie. Są to różne fale, chmurki. Też używałam tych na Dzień Matki. I jak wiecie, jeszcze muszę z nimi <laughs> popracować, bo nie wyszło mi idealnie, ale już wiem, jak to zrobić, że może w sumie najpierw użyć wykrojarki, a później przyciąć po prostu tą kartkę i mi się wydaje, że to będzie najłatwiejsze rozwiązanie. Teraz mam różne napisy. Tu jest hello, tutaj jest thank you, tutaj mamy with love, i to mi się wygięło. Tutaj mamy congratulations, czyli gratulacje. Tutaj jeszcze mam happy birthday. Tyle mam napisów. Więc w sumie takie kupiłam takie <laughs> najpotrzebniejsze. Tutaj ta strzałka była w zestawie właśnie z serduszkiem. Tu macie właśnie porównanie.
Przepraszam, że nie mówię cen, ale no nie mam rachunku, a naprawdę nie chce mi się przeszukiwać. Jak ktoś naprawdę zainteresowany, to Hobbycraft ma swoją stronę. Jest to cudowna mata, która się jakby sama leczy, <laughs> jak ją pokroisz. No ale też bardzo łatwo się myje, nie ma żadnego problemu. E, tutaj są centymetry, więc to bardzo ułatwia. Jest pokazany wymiar A cztery, A trzy, A pięć, A sześć, więc ułatwia to o, o wiele ułatwia pracę. Tutaj mamy cale, więc na przykład teraz jak znajdę jakąś instrukcję z calami, no to się już nie bawię <laughs> w przeliczanie ile to centymetrów, tylko po prostu korzystam z tej strony. I tutaj nawet mamy, proszę bardzo, kąty. Też co kupiłam, <laughs> to jest papier ozdobny. Dlaczego? Ponieważ ostatnio chciałam spakować prezent dla kolegi i tak weszłam do mojego ofisu, co tam jest niby wszystko i się skapowałam, że jedyny papier jaki mam to świąteczny, <laughs> więc kupiłam taki ogólny, żeby pasowało dziewczynie, chłopakowi, każdemu. I oczywiście kupiłam brązowy, bo tak szczerze ten najbardziej lubię, bo może być z nim naprawdę, naprawdę kreatywnym. No bo co, no jednej osobie spakujesz taki i drugiej osobie też taki, tak nudno. A tu możesz zrobić co chcesz. Jeżeli chodzi o papierowe rzeczy, to w Tigerze kupiłam akwarel block, pastelowe kartki. Jednak zauważyłam, że dobrze mieć taki zestaw, bo ostatnio mi się skończył i bardzo mi tego brakowało. <laughs> Musiałam kombinować albo jakieś ze skrawków korzystać. Muszę bardzo powiedzieć, no pastelowy kolor pasuje później na przykład pod jakieś napisy, pod jakieś takie delikatniejsze rzeczy. Canvas cloth. To w ogóle przeczytałam, że to no, może być używane też do drukarek. Wzięłam ten materiał papier, ponieważ ktoś mi napisał, że chciałby zobaczyć taką kartkę w starym stylu i pomyślałam, że to będzie idealne. A nie było to drogie, było to jakiś funt ileś, coś takiego. Moich farb. E, nie pamiętam nazwy, ale mam ją gdzieś zapisaną, więc pojawi się o tu. Jak się nazywają te farby? One są cudowne i mają tak piękne kolory. Patrzcie, patrzcie na te barwy. W ogóle tu jeszcze jakiś złoty, tu, tu, tu białe i, i pozłacane białe i tyle czerwonych, a nie ulubiony kolor. I ten taki turkusowy piękny. Też ostatnio się zakochałam w turkusowym. Nikola, to wszystko przez ciebie, teraz wszędzie wsadzam turkusowy. Um, <laughs> I ten też mi się bardzo podoba. W ogóle wszystkie mi się kolory, one naprawdę są przepiękne i łatwo się używa. Kupiłam jeszcze inne farby, bo jak Wam mówiłam, muszę kupić farby, bo musiałam wywalić moje szkolne farby, które miały piętnaście lat. Um, <laughs> I kupiłam taki zestaw. Nie będę wszystkich tu pokazywać, ale już możecie zobaczyć, że kolory są naprawdę oryginalne. Naprawdę przepiękne, śliczne. <laughs> Takie są, jest tu pasta, pastelowe. Patrzcie na ten kolor, jaki jest piękny!
Pink! dwa, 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 jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery. dwadzieścia cztery kolory. I już prawie zrobiłabym błąd i kupiłabym takie wielkie butelki, ale Mirek, którego poznaliście na live'ie, popatrzy, Ania, patrz tam na dole! Nie potrzebujesz takiej wielkiej butli, takie idealne. Idealne, bo mi się to mieści przynajmniej w mojej szufladzie. <laughs> Jeżeli jeszcze chodzi o farby, to kupiłam taki dziecinny zestaw. <laughs> W sumie, no bo dzieci zazwyczaj mają takie zestawy różnych dziwnych pędzli. Tu mamy takie w serduszka, ale pomyślałam, że też można się tym pobawić w sumie, nie? Mogą wyjść fajne tła. To spoko, nie? I wy już to widzicie, już widzicie te tło, jak to będzie super wyglądać. Mam normalne pędzle, kupiłam cały zestaw. Część z tych pędzli jest płaska, część z tych pędzli jest szpiczasta. <laughs> A, jest tutaj firma, jest to firma Daler Rowney. Daler Rowney. Daler Rowney. Są git. Tak, ani opis. Git. Jak jest coś git, to jest git. Nie trzeba tego tłumaczyć. To jest coś, czego możecie nie znać. To są takie bloki <laughs> do właśnie tych stempli, co pokazywałam wam te misie i tak dalej. Kiedyś używałam płyty, <laughs> opakowania z płyty do tego, no ale były to bardzo niewygodne i ta, to opakowanie w ogóle już się pokruszyło. To jest, no to jest, co profesjonaliści używają właśnie do stemplowania i muszę powiedzieć, że są bardzo wygodne. Mam to w trzech rozmiarach, dużym, takim mniejszym i malutkim. Tu w ogóle kupiłam w Tigerze zestaw stempli. Tu mamy reject, czyli odrzucony, top secret, ściśle tajne i approved. Oczywiście, no to ostatnio jak się tym bawiłam, też zrobiłam to na odwrót. <laughs> Approved, czyli potwierdzony. Taki zestaw nauczycielki. <laughs> W Tigerze jeszcze kupiłam taki zestaw cyferek i interpunkcji i pieniążków. Myślę, że pamiętacie, że miałam też taki dokładnie to, to samo, taka sama firma, tylko tutaj miałam swój alfabet. Tutaj mam właśnie cyferki. Brakowało mi do zestawu. W końcu pozwoliłam sobie kupić. E, takie duperele w sumie. Tutaj jest White uh, Adhesive Tag. Jest to jak taka, taka plastelina, którą możesz przyczepić, na przykład obrazek, możesz przyczepić do ściany i po prostu później łatwo się to odczepia, nie musisz um, tam gwoździa wciskać, ani nic, nie niszczy ściany.
Znaczy, czy nie niszczy ściany. W sumie kłóciłabym się z tym, bo zostają tłuste plamy. No ale na przykład na drewnie, czy na takich rzeczach. Jeżeli chodzi o e, Hobbycrafta, to kupiłam sobie jeszcze takie koraliki. One już od razu mają klej na sobie, więc nie trzeba się bawić klejem na ciepło, ani żadnym klejem. Tutaj jeszcze mam zestawik, to akurat Mirek powiedział, masz to kupić, to jest coś dla ciebie. I tak, Mirku, wykorzystałam to do ostatniej kartki. Najlepsze jest to, co znalazłam w funciaku. To każde jedno. Funt, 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 funt. Są przepiękne! Patrzcie! Patrzcie, jakie cudowne w ogóle. Tu takie drobności, tutaj mamy serduszka różnego koloru, albo normalne koraliki. Tutaj wyglądają jak takie guziczki. Tutaj mamy gwiazdki, perły. O, to pewnie już widzieliście dawno, kupiłam to na eBayu, ale jest to firma Fiskars i myślę, jak planujecie kupić coś, czytaj nożyczki, czytaj gilotynę, czytaj coś ostrego, to myślę, że Fiskars jest odpowiednią do tego firmą. I ostatnia rzecz, dziurkacze, tak to się nazywało. To są najprostsze dziurkacze. Jeden robi kółeczko. Wsysło się gdzieś. A tu jest, proszę. Mamy y, gwiazdkę, tu mamy serduszko i takiego kwiatuszka. I oczywiście po co? Ponieważ często potrzebujesz takich szczegółów, a takich szczegółów sobie ręcznie nie wytniesz za ładnie, a oczywiście nie każdy ma taką maszynę jak ja, a nawet jak ja, ma ja mając taką maszynę, no to wycięcie takie serduszka szybciej mi jest to zrobić z dziurkaczem niż z tą maszyną. A na przykład używając takich małych elementów można stworzyć naprawdę śliczne obrazki, co polecam spróbować tak stworzyć obrazek na przykład samych serduszek. I jeszcze chciałam Wam się pochwalić, ponieważ e, zaczęłam malować farbami akwarelowymi. Znaczy chciałam spróbować, się bawiłam w niedzielę i, <laughs> i zrobiłam dwa rysunki. Oczywiście korzystałam z tutoriali, jakie tam znalazłam, jakieś tutoriale dla, no, beginners, <laughs> ponieważ ja nie umiem malować farbami, ogólnie nie umiem jakoś malować. Kiedyś ktoś mi chyba pisał komentarz, że o, kiedy Ania będziesz rysować na swoim um, kanale, bo tak ślicznie rysujesz. Co? Nie. Znaczy ja zdaję sobie sprawę, że jakiś talent tam mam, ale talent to jest tylko dziesięć procent, a tej ciężkiej pracy nie zrobiłam. Miałam, mogłam iść do szko- miałam iść do gimnazjum plastycznego, albo też wybierałam, czy pójść do technikum informatycznego, czy liceum plastycznego, ale no nie wybrałam. I to dobrze, poznałam tam mojego męża. Więc pochwalę Wam się rysunkami. To jest pierwszy, mój pierwszy ever krajobraz farbami. <laughs> A co mi się bardziej wyszło, to taki kwiatuszek.
Tylko mi się wydaje, że ładniej to by wyglądało, gdybym tutaj poprawiła linię czarnym cienkopisem, ale jakimś magicznym sposobem nie mam czarnego cienkopisu w domu. Ja nie wiem, jak to się stało, bo kupiłam całą paczkę i nagle znikła. No tak to jest, jak bierzesz takie długopisy do care home'u i później wszyscy od ciebie pożyczają. Później już nie, nie masz nic. Nic. Muszę kupić następne, bo ja sama uwielbiam pisać czarnymi cienkopisami albo takimi żelowymi. Cien- czarnymi żelowymi cienkopisami. Czy to ważne? Wiecie, o co chodzi? No, więc my się widzimy w przyszłym tygodniu w środę o siedemnastej, a wy pamiętajcie, stańcie kreatywni. Bye!